Zabijemy go bez kłopotu. Zobaczymy. Dobra, mamy ścierwojady. Dobra, dobra, dobra. A to wina dla... No sobie ścierwojady zabijamy przy okazji. Sobie pochodzimy na spokojnie, pomalutku i zajebiście. Tam będzie na pewno cieniotwór, którego nie chcę się z nim bić.
No sobie idziemy, pomalutku dojdziemy do Morteny. Miałem grać w Eldera, ale wyskoczyła coś ze serwerami komunikat i nic tego. Ja mam tu jakiś eliksir uzdrowienia? Leczenie przed chorobą. Leczę truciznę, leczenie. Niech mnie podleczy. Przynajmniej wyszło taniej bez butelek ogrzewania. Ta dla jest strata będą lagi. Witam. Hello, my friend.
Zaraz. Nigdy cię tu wcześniej nie widziałem. Nie mów, że udało ci się prześliznąć obok orków.
Ja tylko tędy przechodziłem.
Wyglądasz, jakbyś coś knuł. Zgłosisz się w ciągu 3 dni do Marika, przywódcy najemników w Monterze, albo będziesz miał kłopoty, jasne?
Pokaż. Jak mogę się dostać do Montery?
Jeśli udasz się ścieżką na północ, dotrzesz tam szybciej, ale na pewno zaatakują cię bandyci. Lepsza jest ścieżka na zachód. To dłuższa droga, ale mniej niebezpieczna.
Rozumiem. Pokaż.
Robimy zapis.
Twoja kolej.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Biegniemy na skróty.
Zaraz upuszczę ci krwi.
Ani kroku dalej.
Ale to są piękne lagi.
Szybko. Przecież to było uzdrowienie, czemu mnie zabiło? Halo? No nie wiem, czemuś mnie zabiło. Nie ma.
Ale to się długo ładuje. Bo na YouTubie nie mam pada naładowanego do przygodówki z dzieciństwa, którą kupiłem już z jakieś 3 miesiące temu za 60 zł. Póki się pad nie naładuje. Eider miał być na YouTubie, ale systemy czyszczą.
Twoja kolej!
Konserwacja jest, dzisiaj mi komunikat wyskoczył.
Ani kroku dalej.
Więc Eidera nie będzie dzisiaj ani przygodówki. Ciekawe, ile im to będzie trwało. I tu jest to gówno, które mnie użyłem eliksir uzdrowienia i mnie nie uleczyło. A skąd te pytanie? Między porównywać zbugowaną gierką a Childerbankiem, to Childerbank chodzi lepiej, a tu chodzi to o lagi. Jeśli Marcel by chodził... Pięknie! Tam jest jeden miecz, który trzeba by go wziąć. No nic. Dobre to jest. Chciałem tylko głupawi miecz wziąć.
Chciałem mieć tylko sobie wziąć. Tam jest miecz u Wenzela czy jakoś tak. Ma damage'a dobrego i jest dwuręczny. Bo moim zmysłem to będzie kiepsko. Dobra, idziemy na Alenę. Milo boty będzie. Trzeba się podekspić. Będę iść w topór dwuręczny. Będę topolem kosił. Chyba będzie padać. Bo zachmurzenie jest. Co tam u ciebie, Artur? Ładuj się! Na QR Packu to się jeszcze dłużej ładowało, pamiętam wtedy. 5 lat później. Idę sobie broni poszukać.